Strachu brak, wiary brak, w sercu krew i miłość.
Zaczynamy kolejne wydanie newsów. Z ramienia metal news kropka p l melduje się Halkile. Zapraszam. Black Veil Brides w przyszłym roku wydadzą nową muzykę. Perkusista zespołu Christian Kama w wywiadzie dla portugalskiego Metal Global potwierdził słowa swojego scenicznego kolegi Andy'ego Birsaka. Pracujemy już nad naszą nową muzyką. Nie wiem dokładnie, kiedy zostanie ona wydana, ale w dalszym ciągu nad nią pracujemy. Nie wiem nawet, czy wydamy te utwory jako pojedyncze single, czy może jako epkę albo cały album. Zobaczymy, jak sytuacja będzie wyglądać po naszej aktualnej trasie i jak przyjmą się te nowe kompozycje. Ale na pewno w najbliższej przyszłości wydamy jakąś nową muzykę. W tym tygodniu zespół wystąpił w Polsce wraz ze specjalnym gościem w postaci Halestorm.
Luda lśni, słychać tylko wycie.
Tool wybiera się do Polski. Celem jest krakowska Tauron Arena, a sam koncert przypadnie na środek trasy, jaką zespół rozpoczyna dwudziestego piątego maja przyszłego roku. Do nas Tool zawita jedenastego czerwca wraz z Night Verses w roli supportu. Co najbardziej przykuwa uwagę, to oczywiście ceny biletów. I nie chodzi tutaj tylko o wejściówki V I P. A trzeba przyznać, że ich ceny zwalają z nóg i niektórzy mogą wziąć kredyt, by być bliżej zespołu. Wejściówki startują z pułapu dziewięćset czterdzieści złotych i jest to cena za miejsca na samym końcu Tauron Areny, tuż przy wejściu. Sektor przy samej scenie to już wydatek rzędu dwa tysiące trzynastu złotych, a te trochę za nim są nieco tańsze i kosztują tysiąc siedemset osiemdziesiąt. Poza biletami w cenie znajdują się także ekskluzywne gadżety, wejście na próbę techniczną, okazja, by zrobić zdjęcie z muzykami oraz pierwszeństwo przy stanowisku z merchem. Natomiast bilety dla zwykłych śmiertelników to koszt wciąż spory. Miejsca siedzące i płyta w przedziale od czterysta pięć do osiemset sześćdziesiąt złotych, miejsca przy przejściu od czterysta pięćdziesiąt pięć do osiemset sześćdziesiąt złotych, a bilety Platinum od siedemset sześćdziesiąt pięć do dwa tysiące trzynaście. Bruce Dickinson nie ogranicza się tylko do kariery biznesowej czy muzycznej. Wokalista wystąpi w filmie Bjorn of the Dead, którego motywem przewodnim będzie cover band Abby. Ów zespół zostaje uwięziony w klubie nocnym, gdy na świecie rozpoczyna się apokalipsa. Pomysłodawcą filmu jest syn wokalisty Austin, a w fotelu reżysera zasiądzie Elza Kephart. Całość ma być utrzymana w stylistyce krwawego gore i ma w niej zagościć więcej gwiazd ze świata rocka i metalu. Sam Dickinson wystąpi na przyszłorocznym Mystic Festival, gdzie zaprezentuje materiał ze swojego nowego albumu solowego The Mandrake Project, z którego pierwszy singiel Afterglow of Ragnarok premieruje pierwszego grudnia tego roku. A skoro mowa o Mystic Festival, to do grona wykonawców dołączyli Ghost Kid, Violence, Furia oraz Chelsea Wolfe, która może mnie przekonać do wybrania się do Stoczni Gdańskiej.
A teraz chwila dla partnera kanału. WiniaryBookings to projekt powstały w dwa tysiące dwunastym roku, który wyrósł z hobby dwóch przyjaciół. Do dziś z organizacji małych klubowych koncertów urósł do rangi jednego z najpoważniejszych graczy na polskim rynku. Jak sami mówią, tylko w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku uda im się zorganizować około dwustu koncertów w piętnastu miastach Polski z dostępem do największych obiektów koncertowych. Specjalnością WiniaryBookings jest szeroko rozumiane ciężkie gitarowe granie, jednak to drużyna różnorodna i nie zamyka się na inne gatunki, więc wielbiciele elektroniki, popu, rapu czy folku na pewno znajdą coś dla siebie. Teraz kilka koncertów, jakie organizują. drugiego grudnia w warszawskiej Hydrozagadce pokażą się Jesus Piece wraz z Heavy Runner oraz Vehement. Cena biletów drugiej puli to niecałe dziewięćdziesiąt dwa złote. siódmego grudnia również w Warszawie wystąpią Fit for a King, a towarzyszyć im będą Emmure, Throne oraz The Gloom in the Corner. Różnica w miejscówce, jaką jest klub Proxima, a cena biletów to około sto pięćdziesiąt złotych. I na koniec Suicidal Angels na dwóch koncertach w Polsce w dniach dziesiątego i jedenastego marca przyszłego roku. Lokalizacje to warszawskie Voodoo oraz wrocławski Łącznik, a wraz z nimi na scenę wkroczą także Fusion Bomb i Crimson Fire. Cena biletów w pierwszej puli to sto sześć złotych z groszami.
Wataha, wataha, i za wilka brat za
Kerry King zapowiada, że nie wybiera się na emeryturę. Pięć lat po zakończeniu działalności Slayera najsłynniejszy krasnolud z gitarą wraca na scenę ze swoim nowym projektem, który póki co wciąż owiany jest aurą tajemnicy. Jego debiut zaplanowany jest na festiwal Welcome to Rockville, odbywający się na Florydzie w dniach od dziewiątego do dwunastego maja przyszłego roku. Sam zainteresowany w wywiadzie dla Metal Hammer mówił tak: Znacie mnie, więc wiecie, jak to będzie brzmiało. Zagrałem nowy kawałek mojemu kumplowi i powiedziałem mu, jeśli w ciągu ostatnich lat napisałem coś, co brzmi jak Slayer, to właśnie to. On odparł: brzmi to, jakby mogło trafić na dowolną płytę Slayera. Ten riff skomponowałem w garderobie przed koncertem Slayera i nagrałem go na telefon, żeby nie zapomnieć. Mówił także, co czuł po odejściu Slayera na muzyczną emeryturę. Gniew, a co innego. To było przedwcześnie. Moi bohaterowie z dzieciństwa wciąż grają. Mogę grać i wciąż chcę grać, ale ta możliwość została mi zabrana. No ale chyba pora zacząć nowy rozdział. Byliśmy u szczytu formy, a nie ma nic złego w odejściu, gdy jest się u szczytu. To dobry sposób. Winszuję, ale czy tęsknię za graniem? Tak, absolutnie. Wiadomo, że w tworzeniu nowego projektu pomaga mu były perkusista Slayer Paul Bostaph. Czy Def Leppard planuje zakończenie kariery? Każdy zespół w końcu musi zejść ze sceny, jednak brytyjskie dinozaury nie czują takiej potrzeby, o czym mówi Rick Allen. Nigdy nie rozmawialiśmy o naszym ostatnim koncercie. To taki nasz słoń w salonie, zawsze unikamy tego tematu. Spójrz na Stonesów, oni z każdym kolejnym rokiem podnoszą poprzeczkę i z tego co wiem, to za niedługo ponownie wyruszą w trasę. Jeśli więc oni mogą, to my tym bardziej nie mamy na co narzekać. Kilka lat temu na ten sam temat wypowiadał się Vinnie Campbell. Przestanę pracować z muzyką dopiero gdy umrę. Nie planuję jakiejkolwiek emerytury, nie interesuje mnie to. Gra na gitarze to wszystko, co kiedykolwiek chciałem robić i mam niesamowite szczęście, że mogę zajmować się tym praktycznie od zawsze. Nie wiem, co bym miał robić, gdybym z tego zrezygnował.
Koncertowałem nawet w trakcie mojej walki z rakiem. Byłem w trasie, gdy przechodziłem naprawdę trudną chemię, przez którą nie miałem żadnych włosów na głowie. I fakt, że mogłem dalej wykonywać swoją pracę, na pewno pomógł mi bardzo w walce z chorobą. Końcowym newsem będzie przyszłoroczny występ Slaughter to Prevail w Polsce. Zespół wystąpi w warszawskiej Progresji oraz krakowskim studio. Terminy to dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego stycznia, a cena to sto pięćdziesiąt złotych. Zespołem dzisiejszego wydania jest białostocki Bies, który obecnie ma wakat na stanowisku wokalisty, więc jeżeli lubicie klimaty przeplatające heavy i power metal, to wiecie, do kogo się zgłaszać. Tytuł utworu to Wataha. W tym wydaniu to już wszystko. Dziękujemy naszym patronom i zapraszamy na kolejne wydanie.
Życia cud, młodych róż i wadery wierność, miłość, siła i odwaga, i nieśmiertelność. Życia.